O. O. Dobra, tutaj jest lekko strasznie. Co jak co.
No. Zawsze, zawsze wiesz, jak się chodzi na lewo.
Zawsze idzie się na lewo?
Tak mi się wydaje.
Chyba wspominasz mój cytat.
Albo nie, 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 bo pani od religii mówiła mi, żeby chodzić zawsze w prawo, no to chodź w prawo.
No dobra. Lecimy. Kolejny wybór.
Prawo.
Ty morsem do nas rozmawiają. No i masz, no i masz. Chciałem się po... No jest, Asik.
Ale bajoro.
<laughs> Shit.
Nie.
Wow.
Let the folks out.
<laughs> Bąk, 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 bąk.
Wtedy szybciej się idzie.
No. I dostaje się
Tam jak nic.
drabina do nieskończonego... O!
O!
O.
I to koniec. O nie, dobra, to musi być straszne, to musi być straszne.
Dobra.
Stary, ja się boję.
Idziemy do domu?
Ja się boję as fuck.
Ej, ale to jest aż tak specyficzne to miasto, takie simple.
Bez kitu. SpongeBob był kiedyś taki odcinek, co nie było. Ej, tam jest znak stopu, tam nie idziemy. Gdzie nie było żadnych mieszkańców w Bikini Dolnym, nie?
No.
I z tym mi się kojarzy ten nasz tak straszny.
Jezus.
Ten odcinek też był straszny.
Ja się bałem odcinka Rock Bat, ten, jak SpongeBob pojechał do tego pod spodem miasta.
No.
Rock Bottom czy coś w tym stylu.
Na pewno będzie.
Kolejny znak stopu. Stop or I doing you mom. Doing you mom. Dobra. Oficjalnie... Ej, dobra, tutaj nie ma wejścia. Dobra, nie, dobra, dobra.
Jak to nie?
Nie ma wejścia.
No oczywiście.
<laughs>
Tak tylko wiadomo, nie?
Ała, rzeczywiście. Uff.
Ej, chodź wolno, nie skaczemy.
Nie skaczę. Co jak co, ale nie skaczę teraz. Dobra, teraz skoczyłem, sorry. Dobra, idziemy tam?
No, dawaj. Dobra, pierdziele, to skaczemy.
Dobra. Stop. Nie, no tutaj chyba będzie no, ten.
Fiu, fiu, fiu.
O, ktoś tu nie żyje. Idziemy tam. Zagłębiamy się w lasek. Ups. Ej, dobry jest.
No nie, co zrobiłeś?
Jesteśmy na Teksasie. Dobra.
A chciałem sobie dalej sobie popatrzeć na ten. Mi się wydaje, że to jest dużo endingów w tych backroomsach.
Nie, myślę, że nie ma.
Ej, tam jest napis jakiś. There's only one way to escape the backrooms.
Here's his...
You need to find the rusty key on Titanic. It can open the white rusty door on level 9. This is the only way out. No dobra, dzięki.
Dobra, idziemy.
Musimy wyjście znaleźć, nie? O!
Green exit door. A to on przypadkiem nie powiedział, że...
Na Titanicu nie jakiś inny jakiś ten, bo to jest do jakichś nie, zielonych drzwi.
Ale jeden gościu powiedział coś, że nie idźcie do tam na levelu 9 do wielkiego napisu exit, bo to jest jedyna
Ej, rel, no bez kitu. No przecież.
z wielkim napisem exit, więc musimy zapamiętać, że musimy iść do białego białego, musimy wziąć jak to się nazywa? Zardzewiały klucz. Jesteś?
Nie jestem.
Musimy znaleźć zardzewiały klucz, żeby wyjść z tego.
Ej, tam jest jakaś brama otwarta, to tam idziemy. Przez nią.
Dobra. A jak co, takie simple mapy są najstraszniejsze.
Rel, rel.
Bo open world jeszcze można przeżyć. Aha.
Okej, czyli idziemy teraz dalej, tam o.
Chodź, idziemy. Idziesz za mną?
No. Bo tam będzie jumpscare, to chodź wolno.
Nie ma tam.
A co, tam nie można iść?
Nie można, chyba wracamy na farmę.
Jak to?
Wracamy na Teksas?
Tam nic nie było.
Dobra, chodźmy. W takim razie. Green door. Szukamy zielonych drzwi. Pamiętaj.
Zielonych i albo białych też.
Nie, białe to green door. To były key.
A to na Titanicu.
To na Titanicu. Dobra, tutaj nie byliśmy jeszcze. Jezus, nie chcę, nie chcę się patrzeć, nie chcę się patrzeć, nie chcę się patrzeć.
Ja też się
Aha.
Ej, jakiś, patrz, patrz.
Czyli to tyle?
No mówię ci, białe drzwi z tym.
A?
No patrz.
Faktycznie.
Potrzebują klucza.
What the fuck? Chyba musimy iść do Czekaj chwilę.
Na domy trzeba się patrzeć.
Na domy się trzeba patrzeć, ale się chwilowo zbugowałeś. Dobra, ty się patrzysz na lewicę, ja się patrzę na prawicę.
No to chyba na lewo, ja na prawo.
Co? To co,
Powiedziałeś, że ja się będę patrzył na lewo, a ty na prawo, a ty się patrzysz na lewo, a ja na prawo.
Dobra, zamiana. <laughs> Chodźmy tam.
No.
Kurde, kolejne rozgałęzienie. Kolejny las.
No wprost.
Na stop.
No, gdzie ty idziesz?
No na wprost. A, dobra.
No, a tutaj.
Aha, chodziło ci o to. Shit.
No. A, nie można.
Dobra, nic nie ma. Czyli to jest jedyna droga wyjścia. Bra.
Ej, a chodź tutaj. W las.
Gdzie?
No patrz, w las, bo my tu ciągle drogą chodzimy.
Fakt. Wiesz, drogą jest najbardziej łatwiej. Ale tutaj ściana.
Dobra, trudno, to chodź ze ścianą razem.
Boję się, że coś mi wyskoczy, co jak co.
Ja już się boję.
Jakby to jest spokojne, ale... Wiesz, serce mi strasznie bije. Ej, chyba się zapuściliśmy w las. Nie, do.
O, god damn. O!
Jezus Maria, jak się przestraszyłem.
Przepraszam, bo ci weszłem tekstury, nie?
<laughs> Boże święty. O mój Boże, ej, ale to było straszne, bo twoja twarz od środka jest.
Ej, tu jest przed nami. A dobra, tu jest jeszcze tyle listu.
Coś jest głośniej tam. Chyba to jest ten dom.
Ej, a ten dom?
No właśnie. Co?
No patrz, coś przed nami jest normalnie, widzisz? A dobra.
To lampa.
No.
No Rachel. None of this is real.
O!
It's all one illusion. Wszystko jest iluzją. Na cholerę tam tukasz drzwi.
Ty otwierałeś? Ty otwierałeś?
Co otwieram? Nie ma nic otwartego.
No, ale no, ten dźwięk drzwi.
Nic tam nie było otwartego. Dobra, chodźmy tam.
A, bo cię wkręciłem w jaja.
<laughs> Ale jajcujesz jak w gościu z filmu Jajcarz.
No.
Chyba kółko zrobiliśmy, chodźmy tam.
No prosto, prosto.
Kurde.
Słyszysz ten dźwięk?
Jaki?
W tle coś słychać, jakąś muzykę.
Nie.
Zbliżajmy się. Idź za mną.
No dobra, idę z tobą, ale to jest straszny fest. To jest chyba najstraszniejszy level, nie?
No, cegłówki były normalne. Chyba zgubiłem ten dźwięk. Chyba zgubiłem.
Co?
Nic, nic, musiałem się zastanowić. Nad czymś.
Ej, może to otwieramy wszystkie drzwi, może które będą otwarte rzeczywiście.
Chcesz wszystkie otwierać? Wszystkie, wszystkie?
No. Nie jest ich aż tak dużo.
Chyba że musimy wrócić na tą farmę.
Dobra, spróbujmy.
Wrócić na tą farmę?
No.
Tutaj jest krew, tutaj jest Marcin. Dobra.
Kiedyś tutaj znajdziemy te zielone drzwi. No tak nie wypizdowo.
<laughs> Wygwizdowie.
Oj, oj, oj.
Ajajaj. To zapamiętaj.
On level 9.
Rusty key.
Białe drzwi na levelu 9.
White rusty door.
A musimy znaleźć klucz na Titaniku. Czyli klucz do tych drzwi musimy znaleźć w Titaniku, a te drzwi są na levelu 9.
Uszkodzony. Pozwól, że zrobię zdjęcie tego.
Okej, może ja mam jakąś wyłączoną muzykę w Garry's Modzie.
Co, próbujemy każdych drzwi teraz?
No, dawaj. No nie, teraz tutaj ten dom. Dobra, teraz ten.
Czekaj. O!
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 No i proszę!
No i proszę, no i masz no.
No,
No escape from this.
ej, światła gasną? Czy mi się wydaje?
Nie, wydaje ci się.
Dobra.
We are doomed.
Ej, boję się, nie, nie, powoli, boję się.
Nie ma tutaj wyjścia, więc tutaj musi być entity.
Nie, dobra.
Musi być tutaj entity.
Nie, nie. No nie, poszukajmy jeszcze, nie ma opcji, bo kazali nam przecież zielone drzwi znaleźć, tak? Dostaliśmy klucz, tak?
Ale nie, dobra, dobra, zostańmy tu, ale chodzi mi tutaj, że musi tutaj być entity w takim razie.
No będzie tutaj entity. Ale on się tym mówisz o endingu.
Skąd wiesz?
Tak mi się wydaje, że będzie entity tutaj.
Stuck ending.
Tak, ending.
Aha, dobra. Czyli przechodzimy jeszcze raz?
Aha. Czyli mamy bad ending.
No, stuck ending, bo ty, ja wiedziałem, że to jest kilka endingów.
Kurde. After everything you went through, you never managed to escape the backrooms. You return to level 0 and stuck there forever. O, o. Co nie? No i zaczęliśmy od tego. Jesteśmy teraz w cave'ie. Dzień dobry, dzień dobry.
Dobra.
Dobra, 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 dobra. Idziemy.
Dobra, to może być strach, dobra.
<laughs> Wiesz co, słuchaj. Słuchaj, no. O, i wyszliśmy. Witajcie w naszej kuchni.
Dobra, teraz trzeba znaleźć takie zardzewiałe, białe drzwi.
Imagine, co nie? Mieszkasz sobie w domu i twoje klucze zostały zatopione w Titaniku.
No.
<laughs> Ale jaja. Mogłem klipować.
Ale rozglądaj się po tych. O kurde, jakaś muzyka leci.
Ale śmieszna muzyczka, co nie? Głupiutka.
Tak. O, tutaj są fałszywe drzwi wyjścia, chodź tutaj.
O.
I tutaj dwa razy próbowaliśmy, ale to nieważne, jak pójdziesz w lewo czy w prawo, tam jest stuck ending.
Po prostu wstawię ten stuck ending do tego samego filmiku.
No, to po prostu było przewalona rzecz.
Przewalona, przewalona, powiem tyle, kochani.
Gdzieś tutaj powinny być te białe drzwi, zardzewiałe.
Białe drzwi. A nie, tutaj nie będzie.
A mi się wydaje, że tak tutaj będzie.
Nie, patrz.
Tutaj jest ten Teksas, to rancho.
W skrócie jesteśmy teraz pod skamieliną. Wstawiłem tego Titanica wstawię. Nie wstawię, bo nie odzyskam klucza z Titanica, ale wiemy już gdzie, co trzeba zrobić i takie tam. No, ale żem wytłumaczył, co nie?
No.
Idealnie, ja się nadaję na streszczenia filmów. Wtedy ten taki biały gościu zabił tego gościa i tak się skończyło. Te są.
Tam nic nie było, to tam było zablokowane, to nie ma co iść. O, tutaj jest. Nie, już jej nie słyszę.
Tutaj jest.
Gdzie?
Tutaj.
Tutaj?
Ciekawe, czy to jest jakaś utwór muzyczny, czy to po prostu jakieś creepy dźwięki, jakichś, nie wiem, sektańskich dźwięków, czy coś. Chciałbym zobaczyć, po prostu, czy ma to jakieś drugie dno, czy to po prostu jakaś muzyka zapętlona lub coś innego.
Ty nie lubisz żmiju. Hardkorowo pada deszcz.
O kurde.
Ja wiem, gdzie mam iść. O! A widzisz, jaki jestem mądry. Uwaga, powiem ci tyle.
Jest.
Uciekaj, jeśli ci życie miłe.
O nie. Musimy uciekać. To jest tam mamy jest jak nic. Ja nawet nie patrzę.
Czekaj, nie mogę skoczyć, nie mogę skoczyć.
God damn. Ja też nie mogę. Zabiło mnie coś.
Zjadło mnie.
O.
O.
Ej, stary, ja myślałem, że to będzie ten. Escape ending. Musimy zrobić jeszcze escape ending, tak?
To jest escape ending, tylko ciebie zjadło.
Jak to?
No ciebie, albo mnie, albo ciebie zjadło.
Dobra.
Lecimy to na noclipie?
Nie, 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 nie. Staw do filmu. Po prostu musimy pokombinować tak off camera. O co chodzi.
No.
Dobra, tam to wszystko przecież wstaw do filmu, a po prostu wejdźmy na film Chuckena.
No tam uciekali, co nie?
Ale zrobiliście ten ending śmierci.
No to jest praktycznie escape ending, tylko wiesz, musisz dobrze uciekać. Kurde.
O patrz, zrobili escape ending. Ej, gdzie oni?
No.
Aha, oni dobrze uciekli. No, oni dobrze uciekli. Dobrze, to ja nie mogę przejść, bo ja nie mam sprintu. Czyli robimy to jeszcze raz. Robimy to jeszcze raz.
Ja też nie mam sprintu. Ja też nie mam sprintu.
Musimy dobrze uciec.
No. Weszliśmy.
Jest, dobra.
Dobra. O!
Jo, jesteśmy się w domu.
Tylko gdzie moje pudła?
O, dobra.
To co, wychodzimy stąd? Czekaj, chcę coś ugotować.
Nie. Chodź. Chodź, mam pomysł, mam pomysł. Nie!
Nie!
A chciałem z powrotem iść do Backroomsów.
Ej.
Escaped ending. After all the horrors no i dokonali masz the backrooms secret not like now you are looking for a new place.
Całe szczęście, szukajmy nowego domu, co jak co. Ała.
Ja bym chyba potem byśmy scaringi, nie? Mi się wydaje.
Nie licząc tego, gdzie wpadliśmy, gdzie trzeba wpaść w ścianę, to tak.
A, właśnie, no właśnie.
No właśnie, no właśnie. To co?
Myślę, że tak stary, co byśmy dokonaliśmy niemożliwego.
Z małym oszustwem. No ale tak. Ale ile razy się namęczyliśmy przez te backroomsy?
Dobra.
Co jak co? Ile razy? No nie mów, że wylazłeś. Nie, nie wylazłeś. Ile razy przez te backroomsy umieraliśmy? Teraz wylazłeś, co nie?
<laughs>
<laughs> Ja <laughs> No co za łeb, no. Wiesz ty co? Wiesz ty co? Z chęcią by ci teraz odciął ten internet.
Ej.
Ten twój zapsion światłowód. Po prostu jasny gwint. Nie wiem, nie wiem, dość mam. Nie wiem, idę coś zjeść.